Kurde, tam nagrywałem tego zrzucika. Tutaj był, tutaj był, kurczę, mój tor, gdzie szedłem. Tam tata i znalazł tego dwunastaczka. Ja szybciej skręciłem i nie wiem, jakiego nie widziałem. Tata tędy poszedł. I kurczę, trafił dwa. No, nie wiem, jakoś go przeoczyłem. Ósmaczek taki połamany. Ale to wszystko świeże. Tam jest taka sosna poobdzierana. Gdzieś, kurczę, chodziły. Parka to to nie jest na pewno. Inne są te, ale... No kurczę, niemożliwe. Z lornetki patrzyłem. Mm. Jeszcze dopiero jesteśmy godzinkę może. Jeszcze trochę czasu mamy. To jest czternasta, cztera, piętnasta. No ale kurczę. Minąłem go gdzieś z trzydzieści metrów. Musiała być górka, że go nie było widać. Tak z bliska to wystawał. Dobra, idziemy teraz na jakieś łąki dalej. Idziemy szukać dalej.